Chwili modlitwy, un momento della preghiera, i spotkaniu z rodzinami tej błogosławionej piątki, kto tam żyjących był, na które to spotkanie mogli też wejść inni ludzie, bo to było w kościele. Więc ja poszedłem zobaczyć, jak tam generał jest. On był przy, przy, przy obrazie błogosławionej piątki, obrazu, bo tam wizerunek każdego z nich. Ja klęczałem w ostatniej, w ostatniej ławce kościoła i wychodzą już wszyscy. No i w obrębie to po soborowie to jest nic innego jak religia dobroludzizmu, czyli, czyli musisz tam wobec, bo wobec Bogiem możesz pomiatać, ale z człowiekiem się musisz liczyć. I Pizo inspektor wyprowadza z generała, tam ta świta też idzie przy generale i wychodzę już z kościoła, ponieważ ja jestem w ostatniej ławce, klęczę tam pokornie, nie miałem żadnego słowa, nic nie miałem przygotowanego. Patrzyłem, modliłem się, tylko był generał. A my w konstytucjach mamy, że generał to jest jak ojciec ksiądz Bosko, czyli to odniesienie jest takie, no jak, jak do Pana Boga, że jak już nikt inny, to chociaż ty. I, i inspektor do wychodzącego generała na mnie pokazuje, tam w ławce z lewej strony klęczę, jak się wchodzi do kościoła, to z lewej strony, że qui è nostro fratello padre Michele.
Ksiądz Jacek Stefański,
No i ja w związku z czym generał do mnie, widzę, że idzie w moim kierunku, podchodzi, ja się z klęczek poderwałem, wstałem i, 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 i witam się z generałem, no i traktuję to, że od Ducha Świętego
Marks, ksiądz Marian
słowo przyszło z serca, w serce zapadło i mówię mu prosto po angielsku, mówię tak, że, że jest twoim obowiązkiem jako generała, żeby do tego kościoła przy, przywrócić Najświętszą Ofiarę Przyświętej w rycie rzymskim, bo to jest msza, którą składa nasz ojciec i założyciel ksiądz Bosko, i to jest msza, do której błogosławiona piątka, którą tutaj dzisiaj czcisz, na wyścigi chcieli służyć jako ministranci, a nie mogli, bo tylu ich było.
Stulec, wspaniały kapłan, Budyń, bardzo zły człowiek, rabin Gądecki, kardynał Marks, prawdziwy Marks, kapłani z Dachau,
No i on te słowa ode mnie słyszy po angielsku bardzo tak zwięźle. Jest, jeszcze powiedziałem you have to, czyli ty musisz. No on tam mnie słuchał, to Hiszpan jest, rękę moją trzymał po dziesięć minut, parę minut mi tam gada, gada, najpierw chyba po angielsku, potem po włosku, więc ja nie wiem, czy ja to wszystko rozumiem, tam pewnie w kontekście gada kościoła.
artyści w ratuszu.
Ktoś, ktoś mi to zaczął tłumaczyć. W każdym razie on odszedł z kościoła, to spotkanie dobiegło końca. I konsekwencja taka jest, że, że to, to jest czerwiec, nie wiem, czy już wcześniej było wiadomo, ten ksiądz, który tutaj jest dyrektorem, ma zmianę.
Kim jest Gądecki? Przestępca.
Ma stąd odejść. I do tego jeszcze, do tego jeszcze jest lipiec dwa tysiące siedemnasty rok.
dwudziesty dziewiąty. To są ci, którzy zginęli.
Ten ksiądz, który tutaj Piotr Wąż ma, ma odejść, jest dyrektorem.
pięćset sześćdziesięciu Niemców.
My chodzimy na posiłki Na, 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 na obiady do wspólnej jadalni, gdzie tam pani kucharka była, nam obiady przygotowała i tam przez dwa tygodnie nic nie było w lodówce, bo on wyjechał chyba na wakacje.
Dachau. Wysłannik kapłanów z Dachau
Ja w każdym razie wtedy zostawiłem, zostawiłem kartkę tutaj i wysłałem do inspektora pismo, że z tytułu, że w domu przełożony wyjechał, zostawił no, dom bez, bez, bez tam, nic nie było w lodówce, pieniędzy też żadnych, bo a od tego czasu, jak ja zacząłem odprawiać mszę świętą w rycie rzymskim, to przestał mi dawać, przełożony trzysta złotych nam dawał na, na utrzymanie kieszonkowe, a tu nic, ja mówię, tam intencji chyba nie, do, nie, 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 nie otrzymywałem wtedy.
Rafał Dave trzeci. Zdjęcia z Dachau.
W każdym razie wyjechałem stąd, powiedziałem, że jadę inspektorowi, że jadę na wakacje i w ramach tego udałem się, udałem się na pielgrzymkę pieszą e, poznańską do Częstochowy. W jednym plecaku miałem wszystko do mszy świętej w rycie rzymskim, w drugim w, w takiej na wózku e, ciągnięty wózek z, z swoimi rzeczami. Wyszedłem, z, inaczej do, do, dołączyłem do tej pielgrzymki, bo ona wyszła wcześniej, cztery dni wcześniej, spotkałem ją tu po drodze, jak, jak rowerem jechałem.
Tęczę. Burmistrz Hamburga urodzony tego samego dnia, co ksiądz
I postanowiłem, że pójdę do Częstochowy, zamknąć jakiś okres czasu, e, dlatego że pierwszy raz szedłem w tej pielgrzymce do, do Częstochowy z Poznania, z Ostrowa Wielkopolskiego w roku osiemdziesiątym drugim albo trzecim jako chłopak.
hebrajski z, z Izraela i co ksiądz Michał Woźnicki.
No a teraz jest, że, że idę z konkretną intencją, żeby yy, została tu przywrócona msza święta w rycie rzymskim do, do kościoła, bo okazało się, że tak, że od pierwszego sierpnia ksiądz Wąż ma mieć zmianę, ksiądz Grabas tu zostaje, ja zostaję.
Kapłani z Dachau,
I przyjdzie nowy przełożony. No i przyszedł nowy przełożony, ksiądz Szymczak, pierwszego sierpnia.
którzy nie doczekali się prawdy. Pamiętam spotkanie z arcybiskupem Majdańskim.
Drugiego sierpnia się ze mną spotkał, pozwolił, żeby msza wróciła do kościoła. No i, i było takie pół roku, można powiedzieć, złotego wieku, gdzie ja odprawiałem w kościele mszę świętą w rycie rzymskim, w bocznym tu właśnie przy tym, przy tym ołtarzu. Miałem zakaz głoszenia Słowa Bożego, czyli nie wolno mi było kazań głosić. Księża mnie poprosili, ksiądz Szymczak, żebym był zakrystianinem do e, im, do nowej mszy, żeby harmonogram mszy ustawić tak, żeby nie kolidowało, więc ustaliłem, że o szóstej odprawiałem, odprawiałem tu w kościele, bo o ósmej była y, nowa msza, żeby było czas też, no, no, że wymianę ludzi, że tak powiem.
Tak się szkoli nowych kapłanów.
W każdym razie czas najbardziej niebezpieczny duchowy. Ja byłem tak głupi wtedy, tak nieświadomy. No pierwszy w ogóle uczyłem dopiero mszy.
Tęczę.
W kościele, jak w sierpniu to odprawiałem przy, przy tym ołtarzu, to wieczorem już o dziewiętnastej nie szło odprawić mszy, bo było ciemno, więc trzeba było tam no, trochę tą, tą nawę przerobić.
Urodzony też tego samego dnia w Hamburgu. Urodzony w Bremen, ale jest burmistrzem Hamburga.
Ale co, co ważne, że żeby w sumieniu usprawiedliwić, że jestem no, wdzięczny moim braciom, że tak mi pozwolili, inspektorowi, generałowi i dyrektorowi, to ponieważ tu przy tym ołtarzu było tabernakulum tylko drewniane i bez kluczyka, to konsekrowałem dla siebie, przyjmując Pana Jezusa jako kapłan, no to ofiara spełniona, Bogu dzięki, ale po Komunię Świętą chodziłem do tabernakulum głównego, gdzie był Pan Jezus z nowej mszy.
Kaplica w Dachau, czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok.
I tego rozdawałem ludziom. Dzisiaj wiem, że byli ci, którzy nie przyjmowali wtedy Komunii Świętej, bo im coś to nie grało.
Dachau, miasto
No więc wszedłem w obroty takie, że gdybym, gdybym ten stan zachował, to dzisiaj bym był wzorowym w jakiś sposób indultowcem, to znaczy człowiekiem, który w głowie jest w stanie łączyć, no jakby to odnieść do przykładu, ja to, to, to jakoś używam, bo one są, no są brzydkie przykłady, tylko one, one dają na pewien sposób takie właściwe rozeznanie, że tak jakby w jednym łóżku mieć i żonę, i kochankę.
przejęte przez Izrael.
Dzisiaj tak, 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 tak to oceniam. No i, i z tego stanu zostałem wyrwany z tego powodu, że przez to pół roku, gdzie składałem Najświętszą ofiarę mszy tu przy ołtarzu Najświętszego Serca Pana Jezusa, jednocześnie zacząłem widzieć, yy, zdarzenia przyszły, że moim braciom jest coraz ciaśniej z tym, z tym moim odprawianiem.
Tschentscher, burmistrz Hamburga. W ratuszu w dniu, kiedy miała być sześćset sześćdziesiąta szósta uczta świętego Macieja,
Ciaśniej w znaczeniu, że nie mogą tego znieść. I takie, takie przykłady przyszły, jak ja zacząłem odprawiać, no to pierwsze było, że ksiądz Szymczak, nowy inspektor, powiedział mi, dobrze, mszę możesz odprawiać, ale nie mogą przyjść żadni dziwni ludzie.
zaczęła się wojna z Ukrainą.
Mówię, księże, kto to są dziwni ludzie? Ksiądz powie. To ksiądz nie wie, kto to są dziwni ludzie, niech się ksiądz domyśli. Mówię, no księże, jak mam się domyśleć, kto to jest? A poza tym, a poza tym ja odprawiam mszę yy, versum orientem, nie widzę, kto do kościoła wchodzi.
pięćset sześćdziesięciu Niemców, tych, którzy widzimy, zostało zamordowanych dwudziestego dziewiątego kwietnia
Jak wejdą dziwni ludzie, to ksiądz, to ksiądz mszę zamknie, tak jest.
tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
No i dopytałem, okazało się, że dla niego dziwni ludzie byli żołnierze, rycerze księdza Natana.
Tego dnia Amerykanie zbombardowali klasztor Urszulanek w Landshut, gdzie byłam ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku,
W związku z tym chyba, jak to, nie pamiętam jak, ale zrobiłem na ten sposób, że powiedziałem, to dobrze, to księże Szymczak, ja widzę jedno rozwiązanie. Ja wchodzę do kościoła, yy, ponieważ dla mnie odprawianie mszy jest, jest ważniejsze niż, niż rycerze Natankowi, to, to, yy, to drzwi za sobą yy, zamykam na czas mszy.
kiedy była profanacja Bazyliki Świętego Piotra zwierzętami przez Franciszka. Tego samego dnia było zawierzenie się Siemianowic przed
Do kościoła nie wchodzi nikt, W płaszczu rycerzy księdza Natanka.
Tylko nikt nie wspomina o profanacji Eucharystii, profanacji Bazyliki Świętego Piotra
Nie miałem wtedy orientacji, o co chodzi, tylko wiedziałem, że msza jest wyżej niż jakiś, jakiś, jakiś płaszcz, tak? Nawet z wizerunkiem Chrystusowym.
ósmego grudnia.
I po mszy otwieram, ludzie wychodzą. Dobrze, tak proszę zrobić. No i tak zrobiłem. Rzecz jest, że od razu przyszli ludzie, właśnie ten ów pan Maciej Szubrawiec, Szubrawiec, ten, ten restaurator tutaj z Poznania, który klęczał całą mszę, jak anioł klęczał tam na, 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 w kościele i dawał mi świadectwo, że, no, że płaszcz jest ważniejszy od mszy.
Nie mówi się o przestępcach, którzy byli burmistrzami Dachau. W Dachau w dniu proklamacji Izraela umieszczono dwa i pół tysiąca kobiet i dzieci w obozie koncentracyjnym.
Tak? Płaszcz ważniejszy od mszy.
Księdza Rota, więźnia Dachau, który wywalczył dla nich osiedle mieszkaniowe czwartego lipca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, zamordowano.
W każdym razie jest, no to więc pierwsze jest z tymi tutaj rycerzami. Do, do, tak, to proszę dopytywać. Tak.
Przepraszam, ten pan też był rycerzem, tak?
Wiem, że tak, wiem, że tak. Że je, nawet no, tu kiedyś tam w ogłoszeniach mówiłem, e, czy to tak on mi to mówił, że pana Grzegorza Brauna przywieźli do, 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 do przywieźli, więc jeszcze z kimś do, do księdza Natanka. Także poznanie księdza, e, znaczy przez pana Brauna księdza Natanka dokonało się za sprawą tego szemranego człowieka, pana Macieja, który, który prawdopodobnie jest na służbie no, na, na dzisiejsze czasy.
Prawda o Dachau jest pierwszym podstawą do, do poznania historii Benedykta
Więc, więc tu ma restaurację, tutaj pielgrzymów do wykrotu prowadzi, tu zebrał pieniądze na, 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 na księdza, na mnie składkowe z pielgrzymów do wykrotu, to teraz za Chrystusem Królem,
szesnastego, który został wyświęcony na diakona przez więźnia Dachau, biskupa Neuhäuslera, ale nigdy nie był w Dachau. Dlaczego? Co ma do ukrycia? Co miał do ukrycia?
za intronizacją lata, ksiądz Guzgo ma za przyjaciela tutaj, jak to spotkanie P C A dwadzieścia cztery przez niego zorganizowane.
Burmistrz Hamburga z gościem honorowym Hamburga, proszę, taki gość honorowy Hamburga.
Tak. No człowiek jest obrzydliwy. Coś więcej tam by było gadania. Obrzydliwy.
Do wykrotu jeszcze tak dodam, to tam ksiądz Natanek też swoich
Urodzeni tego samego dnia z Izraela i Częczel.
No więc, więc chcieli ze mnie
rycerzy posyłał.
Tak się robi karierę
zrobić takiego kapelana wykrotowego, jakoś się okazało, że, że, że widocznie nie mam potem kwalifikacji.
razem z Wartburgami.
W każdym razie y, następnym takim kamyczkiem było, było y, czyli do tego takiego, że ja widziałem, że ten stan nie może trwać długo. Znaczy, widziałem, nie widziałem. Znaczy, o, to najważniejsze to był, to był wrzesień dwa tysiące siedemnastego roku, jak msza została przywrócona. W sierpniu, już trochę no, yy, yy, tak, przy, przez ten miesiąc yy, okrzepło.